Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheurHara, a to jest, moi drodzy, co byś wolał? Cofnijmy się parę lat wstecz, ja lubię odkopywać jakieś stare seryjki i tak oto dzisiaj naszła mnie ochota na co byś wolał, więc poznajmy się troszeczkę lepiej, poznajcie mnie troszeczkę lepiej, jakie wybory bym podjął i też chciałbym poznać troszeczkę was, więc, moi drodzy, co ileś pytań będę zadawał pytania na Discordzie i zobaczę, jakie to wy wybory będziecie podejmować. Czy będą one takie same jak moje, czy też troszeczkę inne. Mamy na przykład, czy wolałbyś umieć latać albo być w stanie oddychać pod wodą. Oddychanie pod wodą jest ciekawe, trzeba przyznać, ale... Ale ja, ja wolałbym umieć latać. Nie wiem, jara mnie sama myśl o lataniu, mysie pysie, więc umieć latać. Mam wrażenie, że tego będzie więcej. Tak, jest więcej. A ty, mój mysiu pysiu, możesz w tym momencie polecieć i zostawić tego super kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło. Czy wolałbyś być w więzieniu przez rok, żyj w całkowitej izolacji w górach przez rok? A ja wybieram drugą opcję i to tak szybciusio. Ale to dlatego, że mi życie w izolacji totalnie nie przeszkadza. Ja ogólnie jestem typem introwertyka i lubię ciszę, spokój, więc dla mnie ta, ta druga opcja jest naprawdę bardzo spoko. Nie możesz przeżyć bez jedzenia czegoś co godzina, do końca życia nie będziesz w stanie niczego smakować. E, to prościutkie pytanie. A nie kurde, nie wyśpię się. Ej, no bez jedzenia co godzinę i w momencie, gdy pójdę spać, bym musiał się co godzinę budzić, żeby coś zjeść, cokolwiek. Mm, mm. Ale do końca życia nie będzie w stanie niczego smakować, w sensie nic nie poczuję. To chyba już wolę tę drugą opcję, po prostu będę się najadać, ale... Ale, ale koniec z tymi wszystkimi smakami. No trudno się mówi. Trudno, ale serio, jeśli chodzi o mój sen, to proszę mi go nie tykać. Ja chcę się ładnie wyspać, nie chcę się budzić, żeby em, coś tutaj pożerać i tak dalej. Chcę się spokojnie wyspać. Bądź Aquamanem, bądź ludzką pochodnią. Dobra, to jest bardzo poważne pytanie. Ja bym chciał być Aquamanem, zwiedzać sobie, moi drodzy, ocean, ale jestem bardzo ciekaw, co by wybrali widzowie na Discordzie. Bardzo ważne pytanie, chcielibyście być Aquamanem, ludzką pochodnią? Dobra, mysie, pysie, ważna sprawa. Słuchajcie, moglibyście wypełnić ankietę? To mega ważne i poważne. Poważna ankieta dla poważnego Discorda. Jesteśmy najpoważniejszym Discordem, dokładnie tak. I ludzie chcieliby zostać Aquamanem. Ej, to tak jak ja. Widzowie wybierają tak jak ja. osiemnaście, ej, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, co tu się dzieje? Nie! Ej, bo jest porówno. Nie o to mi chodziło. <laughs> Nie o to mi chodziło, żebyście wybrali porówno. Nie, to nie ma być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. <laughs> No bardzo ważna ankieta. Yy, najważniejsza ankieta Klariska. Bardzo ważna jest. Ej, jak ludzka pochodnia wygrywa? Aquaman! Wyobraźcie sobie, wiecie, pływanie, zwiedzanie oceanu. Bądźmy poważni, ludzką pochodnią. Tak, ciepło ludzkim pochodnią, ludzka pochodnia. No dlaczego? Dlaczego? I co wygrało, moi drodzy? Teraz ostatecznie wygrała ludzka pochodnia. Ale pod wodą pizga zimnem. Jak pi... No to się ubierz! Jako ludzka pochodnia moglibyśmy wyparowywać wodę i te zwiedzać. Nie! Nie! To... To tak nie działa! Wybierzmy to, co widzowie, czyli być ludzką pochodnią. Ja jestem Aquamanem i więcej... Ej, więcej osób nawet tutaj wybrało bycie ludzką pochodnią. Dlaczego nie chcecie być Aquamanem? Czy wolałbyś narty w górach, wakacje na plaży? Lubię wakacje na plaży, ja lubię plażę. Dlatego tak bardzo mi się Danga dwójka spodobała. Ja kocham plażę, ja kocham morze, uwielbiam morze. I samo miejsce, w którym dzieje się Danga dwójka, bo na razie tylko widziałem niewiele, tylko widziałem plażę i, i, i um, uczestników, ale nie poznałem się jeszcze za bardzo z nimi. Być gwiazdą rocka, zostań gwiazdą filmu. Wyobrażacie sobie mnie jako gwiazdę rocka? Ja śpie- jak ja śpiewać nie umiem? Nie no, wolałbym zostać gwiazdą filmową. Jak ja śpiewać nie umiem? A nawet gdybym umiał, to nie, wolałbym zostać gwiazdą filmową. Tak, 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 dobra. Idziemy dalej, tutaj więcej osób też chciałoby zostać gwiazdą filmową. Czy wolałbyś kichać co trzy minuty? Zawsze mieć wrażenie, że kicham i nigdy nie kichaj. Strasz, strasz, straszne! Nie, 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 nie. Wolałbym kichać co trzy minuty, mimo to... Nie, to by było uciążliwe. Zawsze mieć wrażenie, ale to zawsze, cały czas. Nie, to wolałbym kichnąć sobie co trzy minutki. No, to wrażenie, że kichasz, ale nie kichać, pożerałoby dużo więcej czasu w skali roku i ogólnie w ciągu dnia, niż to kichanie co trzy minuty tak naprawdę, bo wiecie, macie wrażenie, że kichacie, tak próbujecie jakby to troszeczkę wymusić, nie wychodzi. Nie, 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 okropne uczucie, nie chcę. Bądź w pokoju wypełnionym umierającymi ludźmi, bądź jedyną osobą w dużym, pustym pokoju. W sensie? O co ci chodzi? No to wolę sam być w pustym pokoju, nie rozumiem pytania. Byłbyś w obu pokojach przez znaczną ilość czasu, no i co z tego? Ja lubię być sam. Czy wolałbyś pić mleko do końca życia, pij sok pomarańczowy do końca... Pijcie soczku! Pijcie soczki, moi drodzy, soczek jest zajebibi. Zwłaszcza pomarań... Uwielbiam sok pomarańczowy, to mój ulubiony soczek, razem z truskawkowym. Poznaj swoje przyszłe ja, poznaj swoje przyszłe dzieci. Eee, wolę poznać swoje przyszłe ja i powiedzieć: ty debilu! Ty, ty debilu, nie rób tego. A nie, to, to w sumie przyszłe ja. A nie, to, to, to tak, to tak. To przyszłe ja Chwycić go i powiedzieć: ty debilu, powiedz mi, jakie błędy popełniłeś, co mam nie zrobić, powiedz mi, jakie kryptowaluty poszły do góry, powiedz mi, w co mam zainwestować, powiedz mi, powiedz mi wszystko, albo teraz umierasz. I, i, i tak by wyglądała rozmowa z moim przyszłym ja. Pewnie byśmy się pokłócili w tym momencie, ale też wymusiłbym, żeby powiedział mi niektóre rzeczy, a moje przyszłe dzieci... I więcej osób też chciałoby przyszłego siebie poznać. Ja bym po prostu dopytał o niektóre rzeczy i tyle. Zabij swojego najlepszego przyjaciela i jeden milion dolarów bym dostał. Zostań zabity i zako... No dobra.
Halo?
Melvin?
No?
Słuchaj, czy byś... Mogę zadać jedno pytanie?
Możesz, bo zaraz tam chodzę.
Słuchaj, jakby na przykład ktoś mi oferował milion dolarów, nie?
No?
I ty jesteś moim najlepszym przyjacielem, ale na przykład dostałbym ten milion dolarów dopiero jakbym cię zabił.
No?
Czy byś się obraził na mnie, gdybym cię zabił?
Mm, ogólnie to nie, ale bardziej bym się skłaniał ku temu, żeby tą śmierć sfingować i się podzielić.
Ale nie, to nie można, trzeba cię zabić.
No to prawdopodobnie bym to zrozumiał.
A, zrozumiałbyś to.
Tak myślę, że tak.
No to cię kocham, dobrze. A ty byś mnie zabił ogólnie przy takich opcjach?
Yy, najpierw bym z tobą porozmawiał na ten temat. Coś na zasadzie, słuchaj Andrzej, jest taka i taka sprawa, muszę cię zabić.
<laughs>
<laughs> Kiedyś miałem chyba podobny sen.
No dobra.
Ej, słuchaj Andrzej, bo jest taka sprawa, muszę cię zabić, ale nie denerwuj się, wszystko ci wytłumaczę. <laughs>
Ale byś się podzielił z Alicją.
No kurwa, no jasne.
A, no to zajebiście.
No w ten sposób, nie?
No to słyszeliście Melwinka. E, no, kocham cię, Melwinek. Dużo więcej osób wybrało tę drugą opcję, co było do przewidzenia. Ta pierwsza jest tak, tak bardzo egoistyczna. Natomiast uznajmy, że to wina Melwina. Ta odpowiedź wynikła z odpowiedzi Melwina. Czy wolałbyś zgiń w apokalipsie zombie, zgiń w wojnie nuklearnej? Wolałbym w apokalipsie zombie. Oba byłyby stosunkowo szybkie. No, w wojnie nuklearnej to bardzo by szybko bym zginął, a w apokalipsie zombie nie jest tutaj powiedziane kiedy. Może bym się troszeczkę pobawił tutaj z zombiaczkami, jakąś bazę bym zrobił, broń bym zorganizował, walczyłbym z zombiaczkami, nie wiem, na przykład po piętnastu dwudziestu latach bym zginął, bo w wojnie nuklearnej to tak stosunkowo szybko bym zginął, a w apokalipsie zombie, no troszeczkę wydaje mi się, żebym powalczył. No, apokalipsa zombie. Dlaczego tutaj więcej osób zagłosowało na to drugie? Nie jest tutaj powiedziane, kiedy bym zginął, może bym przeżył jakieś dziesięć lat i dopiero wtedy. Zaj... Byśmy się dobrze bawili. Czy wolałbyś tylko być w stanie szeptać, tylko móc krzyczeć? Ehm, Moi drodzy, ja i tak krzyczę. No, ja i tak drę ryja na odcinkach, ja i tak drę ryja ogólnie, więc chyba tylko móc krzyczeć. Tak, bo, bo dla mnie to nie byłaby żadna różnica. Jeśli chodzi o szeptanie, wyobrażacie sobie cały czas takie gameplaye? Taką Danganronpę, taki Yandere. O ty mendo Ayano! O ty mendo! Nie, nie, nie wyobrażam sobie tego. A jeśli chodzi o krzyczenie, to i tak nic się nie zmieni, bo drę tego ryja. No, lubię drzeć ryja. Przygotowując się na ten dzień, na jaki dzień? W sensie, to z czym wychodzisz z ciemności jest tym, co musisz nosić przez cały dzień. Ja nie rozumiem. Ale dobra, nigdy więcej nie będziesz mógł spojrzeć w lustro. Okej. Dobra. Zawsze ubieraj się w całkowitej ciemności. W sensie dobra, wolę już to, tą drugą opcję, w ogóle mi ona nie przeszkadza. Zapalam światło, patrzę, co chcę wybrać, w co chcę się ubrać. Idę do tego samego nawet pomieszczenia albo innego, gaszę światło i ubieram się. Co jest za problem założyć majtasy w ciemności? Nie rozumiem. Wolałbym się ubrać w całkowitej ciemności. O kurde, powa- Ej, to jest najpoważniejsze pytanie, jakie tutaj zadali. Czy wolałbyś zostać mistrzem Jedi bądź elitarnym Saiyanem? Dobra, jeśli chodzi o mistrzów Jedi... Nie, wolałbym być elitarnym Saiyanem. Mógłbym latać. Zmieniałby mi się kolor włosów. Nie byłbym już kuźwa rudy. Jeszcze dodatkowo takie, tak, tak fajnie by wyglądały. I byłbym ultra potężny. Ja byłbym elitarnym Saiyanem, to zdecydowanie, to sto procent, sto procent. Mistrz Jedi, korci mnie ten miecz świetlny, ta, ta, ta moc, ale więcej mocy miałbym chyba jako elitarny Saiyan. Na pewno miałbym. I umiałbym latać. Dobra, finalne pytanie, zobaczmy, czy widzowie też tutaj tak jak ja by wybrali. Kim wolelibyście być? Mistrzem Jedi czy elitarnym Saiyanem? Stwórzmy ankietę i wyślijmy ją widzom. Swoją drogą, mysie, pysie, oczywiście Discorda macie w opisie tego filmiku. Wbijajcie, bo tam, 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 tam dzieją się różne rzeczy po prostu. Saiyaninem i bardzo dobrze. Chan, Chan! Bardzo dobrze. Ej, w wynikach elitarny Saiyanin przegrywa. Jak to? Moglibyście latać. Też mielibyście moc. Rzucalibyście energią. Nie wiem, czym oni tak naprawdę rzucają. Ale oni mieli ogony, nie? Moglibyście się w wielką małpę zamienić. Dobra, to też was pewnie nie zachęci. Ale byście latali! Byście latali i bardzo szybko latali. Chcę być jak Goku, ale Goku umie latać. A Jedi nie umie latać. No co wy? Wszyscy chcą mieć swoje miecze. Wiecie, co bym wam zrobił z waszym mieczem za pomocą mojej Kamehameha? Nic by z was i waszego miecza nie zostało. My mamy Jodę. Na Jodę to bym Genki Damę puścił. Też by nic nie zrobił. Całą planetę by wcięło razem z Jodą. <laughs> Dokładnie, Urhara. Ja też wybrałem Saina. Bardzo dobrze, Zaglemo. Polujemy na Urhara. Co? Morderca Jody. Miesza świetny i tak lepszy. No. Dobra, odświeżmy sobie. Może coś się zmieniło? Nie, nic się zmieniło. Nawet mam wrażenie, że doszło więcej osób do Jody i do ogólnie mistrzów Jedi. Dobra, widzowie wybrali mistrza Jedi. Ja jestem Saiyajinem. Eee, wybierzmy tego Saiyajina, ale... Ojejku. I tutaj widzowie wybrali tak, jakby większość wybrała, czyli ja jestem po prostu w mniejszości. Tymczasem, moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jeśli zobaczę dużo komentarzy, dużo lajkaczy, to, to może kiedyś znowu pociśniemy sobie co byś wolał. Pewnie i tak pociśniemy za parę miesięcy, bo lubię odkopywać stare seryjki. Tymczasem trzymajcie się, pa pa!